Cześć! Dzisiaj zajmiemy się wymianą uszczelki, która znajduje się tutaj w naszym korku wlewu oleju oraz zajmiemy się wymianą uszczelki z tutaj odmy olejowej. Są to te same uszczelki, mają te same numery. To jest numer oryginalny uszczelki z Volkswagena. Jedna taka uszczelka kosztuje około 20 zł. Są to te same uszczelki, tak i w korku, tak i w tutaj naszej odmie olejowej. Czemu akurat wymieniam uszczelkę odmy olejowej? Ponieważ tutaj lekko się pociła. Zauważyłem to, gdy czyściłem odmę olejową, także zabieram się za wymianę tego. Tutaj jest bardzo łatwo, odkręcamy korek. Uszczelka nasza stara wygląda tak. Jest troszkę inna jak ta nowa, ale to jest ta sama uszczelka. Ściągamy ją. Możemy sobie jeszcze nasze uszczelki nową ze starą porównać wymiarami. Jak widzicie, uszczelki są identyczne. Jeśli chodzi o grubość samej uszczelki, jest również identyczna. Także delikatnie, jak widzicie, zmienili kolor uszczelki, jak i po prostu tutaj no, ma ta uszczelka takie wycięcie tutaj. Zakładamy ją analogicznie, tutaj żadnego filozofii nie ma. Uszczelka się trzyma. Dokręcamy nasz korek oleju. Teraz tutaj, żeby wymienić z odmy olejowej, najlepiej sobie tutaj trochę poluzować te wszystkie przewody, węże i przekręcamy naszą odmę olejową. Oczywiście łatwiej by to było zrobić, jakbyśmy sobie tą obejmę ściągnęli i byśmy mieli samą tą odmę olejową po prostu w ręce, ale to też nie problem. Zakrywamy sobie jakąś ścierką tutaj, żeby nam nic nie wpadło. Demontujemy naszą starą uszczelkę, która się delikatnie gdzieś tam pociła. Jak widzicie, delikatnie ona też tutaj zaczęła tak jakby parcieć od temperatury, czy tam po prostu od zużycia, tak? Najlepiej sobie to wyczyścić tutaj od spodu. Możemy sobie tą uszczelkę delikatnie nasmarować, oczywiście też nic nie szkodzi, jak sobie ją posmarujemy delikatnie cienką warstwą naszego tutaj oleju ze starej uszczelki i zakładamy ją na naszą odmę olejową. Dobra, gdy już sobie wymieniliśmy naszą uszczelkę, przecieramy sobie tutaj rejon naszej odmy olejowej. Ja akurat tutaj miałem trochę zapocony, także sobie to wytrę. I przy ponownym montażu najlepiej sobie tą obejmę ściągnąć, ponieważ będziemy mieli większe pole zakresu manewru tą odmą olejową. Także ściągamy obejmę, zsuwamy wąż. I teraz mamy naszą odmę olejową tutaj luźną. I tutaj po prostu w dwulitrowej jednostce nie ma żadnego problemu, tylko ją nasadzamy i przekręcamy. Ona tutaj kliknie sobie nam. Sprawdzamy, czy dobrze siedzi. Jak widzimy, siedzi. Sprawdzamy, czy uszczelka nam również dobrze dolega. Uszczelka dobrze dolega. Montujemy nasz wąż, naszą obejmę. Jak już sobie tą obejmę tutaj zapięliśmy, mamy praktycznie wszystko skończone, tylko sprawdzamy, czy uszczelka tutaj dobrze dolega, czy nasza odma olejowa jest dobrze przykręcona. To by było na tyle. Jak widzicie, sam proces wymiany uszczelki z odmy olejowej, jak i tutaj z korka oleju jest bardzo łatwy. Potrzebujecie dosłownie 10 minut. Szczypce się Wam również przydają, łatwiej jest później tą odmę olejową zamontować, także nie ma tutaj dużej filozofii. Numery jeszcze raz pokazuję Wam. To są oryginalna uszczelka zakupiona w ASO do dwulitrówki. Wpiszę go również w komentarzu. Także dziękuję za zobaczenie mojego filmiku. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania. Na razie.